Jeśli poziom glukozy jest wyższy niż Twój osobisty cel glukozy, mylife CamAPS F X będzie podawać więcej insuliny, aby przywrócić poziom glukozy do normy. Insulina podawana za pomocą pena, pompy lub mylife CamAPS F X nie będzie miała natychmiastowego wpływu na poziom glukozy. Wchłonięcie insuliny przez organizm i jej działanie w celu obniżenia poziomu glukozy zajmuje czas. Dlatego ważne jest, aby wprowadzać dodatkowe ręczne poprawki ostrożnie. Algorytm może nie być w stanie zapobiec hipoglikemii, jeśli w organizmie jest zbyt dużo insuliny. Użycie Boost może lepiej pomóc mylife CamAPS F X w korekcji wysokiego poziomu glukozy bez zwiększania ryzyka hipoglikemii. Jednak mogą wystąpić sytuacje, w których ręczna korekta jest potrzebna, na przykład, gdy Auto Mode nie działa, a wstępnie zaprogramowana dawka podstawowa pompy jest aktywna. Na przykład, gdy czujnik się nagrzewa. Aby wprowadzić poprawkę, otwórz aplikację i naciśnij ikonę nóż i widelec. Aplikacja skomunikuje się z pompą i otworzy kalkulator bolusa. Naciśnij szare odczyty glukozy. Naciśnij Potwierdź, aby wprowadzić wartość glukozy do kalkulacji bolusa. Dawka insuliny zostanie zaproponowana na podstawie ustawień kalkulatora bolusa dla danej pory dnia. Te ustawienia obejmują cel glukozy, współczynnik korekcji oraz czas działania insuliny. Naciśnij dalej. Jeśli jesteś zadowolony z dawki insuliny, naciśnij podanie. Masz pięć sekund na anulowanie dawki, jeśli odkryjesz, że popełniłeś błąd. Jeśli regularnie masz wysokie poziomy glukozy, proszę sprawdź swoje ustawienia z zespołem diabetologicznym.